Jesteśmy w stałym kontakcie z Zarządem Dróg Wojewódzkich. Przy każdym remoncie bardzo nas interesują sprawy związane właśnie z modernizacją drogi 241 i wspominaliśmy już wcześniej o tym, żeby przez miejscowość Zboże przeprowadzić ciąg pieszo-rowerowy na wniosek mieszkańców, którzy od lat starają się właśnie doprowadzić do tego, żeby przez miejscowość Zboże mógł być wybudowany porządny ciąg pieszo-rowerowy do kapliczki, do której chodzą. Dzisiaj tam uczęszczają mieszkańcy, chodzą mieszkańcy niestety bardzo ruchliwą drogą po asfalcie, co jest, no wiadomo, bardzo niebezpieczne i niekomfortowe. Udało się z Zarządem Dróg Wojewódzkich uzgodnić, że w ramach kolejnego etapu przebudowy czy modernizacji tej drogi, bo przypomnę, że cały czas jest ona modernizowana z Sępólna Krajeńskiego w kierunku właśnie Więcborka, udało się uzgodnić, że zaprojektuje Zarząd Dróg Wojewódzkich i wykona w przyszłym roku właśnie ten ciąg komunikacyjny od początku miejscowości Zboża do kapliczki po prawej stronie, jak jedziemy właśnie w kierunku Więcborka, więc będzie ten postulat naszych mieszkańców już spełniony.
To jeszcze dopytam o rolę gminy Sępólno Krajeńskiej w tej inwestycji. Czy tam jakieś wodociągi, kanalizacje, jakieś takie rzeczy, czy to wszystko leży po stronie Zarządu Dróg Wojewódzkich, czy gmina tutaj też ma rolę do odegrania?
Tu oczywiście będą prowadzone uzgodnienia. Tam chodzi o odwodnienie tej drogi, czyli kanalizację deszczową. Chodzi też o uporządkowanie tych wszystkich sieci, które są pod ziemią ułożone. W zależności od uzgodnień będzie albo przebudowany i przełożony wodociąg, albo pozostawiony w tym miejscu, w którym jest, jeżeli firma, która zarządza tym mieniem, stwierdzi, że jest on na tyle dobry, że może po prostu tam pozostać. Ale to jest jeszcze przed nami. Teraz czas właśnie na uzgodnienia, projekt, a w przyszłym roku realizacja.